W dzisiejszym wydaniu raportu dnia ruszył piąty plener rzeźbiarski u Styperków. W tym roku tematem przewodnim rok rzeki Wisły.
Plener to powstał po śmierci męża. Koledzy postanowili, że rokrocznie będą się spotykali w takim gronie.
Mieszkańcy zabiorą głos, na Marinie odbędą się konsultacje społeczne dotyczące spożywania alkoholu na Błoniach.
Chcemy, aby to mieszkańcy wypowiedzieli się, co myślą właśnie na temat legalnego spożywania, legalnego kulturalnego spożywania piwa.
Już po raz piąty wystartował otwarty plener rzeźbiarski u Styperków. Jego tradycja ma szczególny charakter dla organizatorów i uczestników.
Plener to powstał po śmierci męża. Koledzy postanowili, że rokrocznie będą się spotykali w takim gronie, żeby po prostu o nim nie zapomnieć.
W tym roku, podobnie jak w poprzednich edycjach, udział bierze pięciu uczestników, trójka z nich to stali bywalcy pleneru.
Pan Robert Sadło z Gręzówki, Jurek Czupryniak, Janek Czupryniak z Tucholi i Jurek Soremski z Jastrzębia Zdroju.
Pozostała dwójka do gminy Grudziądz przyjeżdża na specjalne zaproszenie od organizatorów. Pozostali uczestnicy pleneru to młodzież z Grudziądzkiego Liceum Plastycznego.
Fajna współpraca nastąpiła ze szkołą budowlaną, z częścią tej plastycznej i pani Paulina Kaczor-Paczkowska przyjeżdża zawsze jako opiekun i po raz pierwszy byli w ubiegłym roku, teraz już są po raz drugi.
Plener pozwala mi przynajmniej piątce uczniów raz do roku pokazać, czym jest drewno, w jaki sposób można w nim pracować, ale wiadomo, że to jest tylko takie liźnięcie, ale dla nich dobra zabawa i dla mnie również.
Jak widać, chęci i zapału do pracy nie brakuje, nie brakuje także pierwszych porad od młodych rzeźbiarzy.
Zależy od osoby, jak osoba czuje drewno.
A ty jak czujesz drewno?
Bardzo dobrze.
Tematem przewodnim piątej edycji pleneru rzeźbiarskiego u Styperków jest rzeka Wisła i związane z nią tegoroczne obchody.
Powstanie na pewno flisak, na pewno powstanie ławka z rybą, powstanie gniewko, powstanie też troszeczkę taka dziwna rzeźba, bo będzie bóbr podcinał drewno i jeszcze będzie wyskakiwała ryba.
Wykonane rzeźby w tym roku usadowione będą na szlaku rowerowym wzdłuż Wisły. Swoją pracę wykonają także wspomniani uczniowie z plastyka, w ich przypadku rzeźba trafi do szkoły.
A ta podstawa to będą książki, a więc stworzymy taką ławeczkę, którą chcemy wyeksponować u nas w szkole na korytarzu.
Uczestnicy na plener zjechali się z różnych zakątków Polski, każdy z nich inaczej zaczynał swoją przygodę z rzeźbiarstwem, w szczególności tym związanym z drewnem.
Mój dziadek robił grabie, beczki, czyli był bednarzem. I myślę, że chyba on mnie zaraził Taką miłością do drewna.
Całe życie chciałem spróbować, ale kiedyś, wiadomo, dawnymi czasy nie było warunków, nie było dłut, materiałów nie miałem. Sąsiad mi się trafił, rzeźbiarz i połknąłem smykałkę. Bo wcześniej bardzo dużo rysowałem, ale drewno jest coś pięknego.
Byłem dorosłym, dojrzałym człowiekiem z rodziną i różnymi konsekwencjami rodziny. I no, wziąłem dłuta do ręki, zacząłem rzeźbić. Po 2 tygodniach miałem działalność gospodarczą, otworzyłem pracownię rzeźbiarską i prawie 30 lat.
Tego typu zajęcie wymaga niemałej precyzji i umiejętności.
Chodzi o to, żeby zobaczyć w drewnie to, co chce się zrobić, no nie? No wiadomo, że tam wchodzi jeszcze matematyka, trzeba przeliczyć proporcje, czasami coś wyolbrzymić, czasami czegoś odjąć, żeby było mniej treści.
Gdy opanuje się wszystkie te rzeczy, wtedy z drewna wykonać można praktycznie wszystko.
Jeżeli mówi ktoś o sobie, że jest rzeźbiarzem, to ja przez cały czas głośno i wyraźnie mówię, mrówkę też można wyrzeźbić.
Plener u Styperków potrwa do soboty, to właśnie na ten dzień zaplanowany jest finał imprezy, na który zaproszeni są wszyscy zainteresowani mieszkańcy gminy i naszego miasta. Organizatorzy mają w tym przypadku tylko jedno życzenie.
Prosimy, żeby chmurki wszyscy dmuchali i żeby te chmurki troszeczkę nam rozgonić. Będzie od godziny 15 do godziny 21 będzie tutaj trwała no, zabawa. Można powiedzieć, że zabawa.
W programie finału nie zabraknie artystycznych występów i prezentacji rzeźb. Gościem wydarzenia będzie chór Tibi Mariae. Czy jesteś za legalnym i kulturalnym spożywaniem piwa na Błoniach? W tym temacie będą mogli już jutro wypowiedzieć się mieszkańcy Grudziądza. Inicjatorzy pomysłu zapraszają na otwarte konsultacje społeczne.
Chcemy, aby to mieszkańcy wypowiedzieli się, co myślą właśnie na temat legalnego spożywania, legalnego kulturalnego spożywania piwa na Błoniach Nadwiślańskich.
Uchwała już raz była na rajcowskich obradach, została jednak tuż na ich początku zniesiona. W czerwcu ma się pojawić ponownie, z tym, że tym razem z wprowadzonymi zmianami.
Pozostawienie zakazu spożywania alkoholu na klatkach schodowych, w bramach i w obrębie podwórzy. Zamierzamy wprowadzić zakaz spożywania alkoholu powyżej 4,5% zawartości, nie wliczając do tego piwa.
Wydaje się, że decydujący głos przy tej uchwale będą mieli ci radni Platformy Obywatelskiej, którzy poprzednio dość wyraźnie okazywali swoje wątpliwości co do jej słuszności.
Pracujemy nad tym, żeby projekt, który zamierzamy złożyć na czerwcową sesję Rady Miejskiej, uzyskał większość i żeby został wprowadzony, jak uda się oczywiście przegłosować ten projekt, od lipca.
Konsultacje odbędą się jutro, w środę 7 czerwca o godzinie 18 w Grudziądzkiej Marinie.